Staj na chwilę w miejscu, w którym jesteś. Spójrz w dół. Pod twoimi stopami jest podłoga. Pod nią fundament. Pod fundamentem ziemia. I dalej, dalej jest już tylko wnętrze Ziemi. Ale co to właściwie znaczy? Co naprawdę znajduje się pod powierzchnią planety, na której żyjemy? Witajcie na kanale Poza Fabułą. Większość z nas nosi w głowie bardzo prosty obraz. Skorupa, płaszcz, jądro. Trzy warstwy jak przekrój w szkolnym atlasie. Czyste linie, kolory, porządek. Tylko że rzeczywistość jest dużo mniej elegancka i dużo bardziej przerażająca. Zacznijmy od czegoś zaskakującego. Nigdy nie dotarliśmy nawet blisko środka Ziemi. Najgłębszy odwiert, jaki wykonał człowiek, to tak zwany Kolski supergłęboki odwiert w Rosji. Prace trwały latami. Jego głębokość około dwanaście kilometrów. Brzmi imponująco? Dla człowieka? Tak, to głębiej niż rów mariański. Ale w skali planety to mniej niż zero przecinek dwa procent promienia Ziemi. To tak jakbyś próbował zbadać wnętrze jabłka, wbijając w nie igłę, która ledwo przebiła czerwoną skórkę. I na tej podstawie twierdził, że wiesz wszystko o pestkach w środku. Dlaczego przestaliśmy wiercić? Dlaczego nie zeszliśmy głębiej? Nie dlatego, że nam się znudziło, ale dlatego, że fizyka powiedziała dość. Na dnie tego odwiertu temperatura sięgała stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Ale to nie gorąco było problemem. Problemem było to, co stało się ze skałami. Pod wpływem ciśnienia i temperatury skały przestały zachowywać się jak skały. Zaczęły zachowywać się jak plastik, jak gęsta pasta do zębów. Gdy wyciągano wiertło, otwór po prostu się zamykał. Natura sama zasklepiała ranę. Zrozumieliśmy wtedy jedną ważną rzecz. Dalej nie wejdziemy. Drzwi są zamknięte. Więc skąd w ogóle wiemy, co jest głębiej? Skąd te wszystkie rysunki w podręcznikach? Odpowiedź jest pośrednia. Nie widzimy wnętrza Ziemi. My go słuchamy. Gdy dochodzi do wielkiego trzęsienia Ziemi, planeta dzwoni jak dzwon. Fale sejsmiczne pędzą przez jej wnętrze. I tu dzieje się magia. Te fale zachowują się różnie w zależności od tego, przez co przelatują. Gdy trafiają na gęstą skałę, przyspieszają. Gdy trafiają na płynny metal, zwalniają lub zmieniają kierunek. Gdy trafiają na coś gorącego, zachowują się inaczej niż w czymś zimnym. Naukowcy to tacy planetarni lekarze. Robią Ziemi U S G. Nasłuchują echa i na tej podstawie rysują mapę tego, czego nie widać. I to, co usłyszeli w ostatnich latach, zmienia wszystko. Zapomnij o prostych warstwach. Wnętrze Ziemi to chaos. Zacznijmy podróż w dół. Zielony ocean.
Zaraz pod cienką skorupą, po której chodzisz, zaczyna się płaszcz ziemi. To najgrubsza warstwa. I wcale nie wygląda tak, jak myślisz. W filmach to zawsze czerwona, bulgocząca lawa. Piekło. Prawda jest inna. Płaszcz ziemi jest zielony. Gdybyś mógł tam zajrzeć, zobaczyłbyś skałę zwaną perydotytem. Jest pełna minerałów oliwinowych. Czysta zieleń. I co najważniejsze, płaszcz nie jest płynny, jest stały. To lita skała. Ale i tu jest haczyk, w skali milionów lat ta skała płynie. Zachowuje się jak lodowiec, albo jak bardzo twardy karmel. Gorąca materia unosi się do góry, zimna opada. To ten powolny, kamienny taniec przesuwa kontynenty, na których żyjemy. Afryka i Ameryka oddalają się od siebie, bo zielony ocean pod nimi leniwie płynie. Ale w tym oceanie pływa coś jeszcze. Posłańcy. Diamenty. Większość diamentów, które widzisz u jubilera, powstała stosunkowo płytko. Ale są takie, które nazywamy diamentami supergłębokimi. Pochodzą z głębokości nawet siedmiuset kilometrów. Są jak kapsuły czasu. Często mają w sobie skazy, zanieczyszczenia. Dla jubilera to wada, dla naukowca to skarb. Bo w tych skazach zamknięte są krople wody. Wody, która jest tam, głęboko pod ziemią. Badania sugerują coś niesamowitego. W płaszczu Ziemi, uwięziona w strukturze minerałów, może znajdować się woda. Dużo wody. Szacuje się, że głęboko pod naszymi stopami może być więcej wody niż we wszystkich oceanach na powierzchni razem wziętych. Nie jako morze, w którym można pływać, ale jako cząsteczki wciśnięte w gorącą, zieloną skałę. Świat pod nami nie jest suchy, jest nasiąknięty. Cmentarzysko planet. Zejdźmy głębiej, prawie trzy tysiące kilometrów w dół, do granicy między płaszczem a jądrem. Tutaj sejsmografy zaczęły pokazywać coś dziwnego. Coś, co nie pasuje do modelu szkolnego. Są tam dwie gigantyczne struktury. Naukowcy nazywają je L L S V P, Large Low Shear Velocity Provinces, ale my nazwijmy je po prostu blobami. Jeden leży głęboko pod Afryką, drugi pod Oceanem Spokojnym. Są ogromne. Każdy z nich jest sto razy wyższy niż Mount Everest. Gdyby wyciągnąć je na powierzchnię, pokryłyby całą Ziemię warstwą o grubości stu kilometrów. Są gęstsze niż wszystko dookoła. Są gorętsze. Inaczej przewodzą dźwięk. Co to jest? Skąd się tam wzięły te podziemne kontynenty? Istnieje teoria, która brzmi jak science fiction, ale zyskuje coraz więcej zwolenników. Teoria Tei. Miliardy lat temu Ziemia nie była sama. Miała siostrę. Mniejszą planetę wielkości Marsa, którą nazywamy Theia. Doszło do kolizji. Theia uderzyła w młodą Ziemię. Z odłamków powstał Księżyc. To wiemy od dawna. Ale co stało się z resztą Tei? Gdzie jest jej jądro? Gdzie jej płaszcz? Najnowsza hipoteza mówi, ona wciąż tu jest. W środku. Te dwa gigantyczne bloby, te góry ukryte pod płaszczem Ziemi, mogą być fizycznymi szczątkami innej planety. Obcego świata, który został połknięty przez nasz świat. Pogrzebany żywcem trzy tysiące kilometrów pod twoimi butami.
Kiedy więc chodzisz po Ziemi, możliwe, że stąpasz po cmentarzysku dwóch planet, które scaliły się w jedną. Mechanizm życia. Jądro zewnętrzne. Wizualizacja. Płynny metal, wiry magnetyczne, zorza polarna chroniąca Ziemię przed wiatrem słonecznym. Idziemy jeszcze głębiej. Przekraczamy granicę blobów. Temperatura skacze do tysięcy stopni. Ciśnienie jest tak wielkie, że miażdżyłoby diamenty na pył. Wchodzimy do jądra zewnętrznego. I tutaj skała się kończy. Zaczyna się metal. To ocean płynnego żelaza i niklu. Wyobraź sobie morze roztopionego metalu, głębokie na dwa tysiące kilometrów. Nie jest spokojne. Szaleją tam sztormy, prądy wirowe, huragany płynnego żelaza. Dlaczego to dla nas ważne? Bo ten ruch generuje prąd elektryczny, a prąd generuje pole magnetyczne. To jądro zewnętrzne jest naszą tarczą. Tworzy niewidzialną bańkę wokół Ziemi, która odbija zabójcze promieniowanie ze Słońca. Bez tego piekielnego, wirującego oceanu pod nami atmosfera by wyparowała, oceany by wyschły. Ziemia wyglądałaby jak Mars, martwa, czerwona, pusta. Życie na powierzchni, twój oddech, ptaki na niebie, lasy, istnieje tylko dlatego, że głęboko pod nami szaleje nieustanna burza metalu. Jesteśmy połączeni z tym wnętrzem bardziej niż myślimy. Gdy używasz kompasu, rozmawiasz z jądrem Ziemi. Gdy widzisz zorzę polarną, widzisz pracę tego podziemnego silnika. Ale w samym środku tego wszystkiego znajduje się święty Graal. Kryształowa kula, jądro wewnętrzne. Dotarliśmy do centrum. Jądro wewnętrzne. To kula wielkości Plutona. Temperatura? Taka jak na powierzchni Słońca, około sześciu tysięcy stopni. Logika podpowiada, powinno być płynne, prawda? Przy takiej temperaturze wszystko powinno wyparować. Ale nie tutaj. Tutaj rządzi ciśnienie. Jest tak niewyobrażalne, miliony atmosfer, że nie pozwala atomom żelaza się roztopić. Ściska je siłą woli w ciało stałe. W samym środku naszej planety znajduje się gigantyczny, gorący kryształ żelaza. Rosnący powoli, milimetr po milimetrze, w miarę jak Ziemia stygnie. I ma on swój własny sekret. Badania fal sejsmicznych sugerują coś dziwnego. Jądro wewnętrzne obraca się. I to niekoniecznie tak samo jak reszta planety. Czasem przyspiesza, wyprzedza Ziemię, czasem zwalnia. Jest jak niezależna planeta zamknięta w klatce innej planety. Wirujący żyroskop, który stabilizuje nasz świat. W ostatnich latach pojawiły się doniesienia, że jądro mogło zwolnić. Może nawet zatrzymać się i zacząć kręcić w drugą stronę. Brzmi jak scenariusz filmu katastroficznego? Spokojnie, to cykl, naturalny rytm serca planety. Ale to przypomina nam o jednym. Ziemia nie jest martwą skałą. Jest maszyną, złożoną, dynamiczną, pełną ruchomych części.
Cienka skórka rzeczywistości. Wróćmy na powierzchnię, do miejsca, gdzie stoisz. Od tego wrzącego metalowego piekła, od tych szczątków obcych planet, od oceanów wciśniętych w skałę, oddziela cię zaledwie kilkadziesiąt kilometrów skorupy. W skali Ziemi to mniej niż grubość skórki od jabłka, mniej niż warstwa lakieru na kuli do kręgli. Żyjemy na cieniutkiej tratwie dryfującej po oceanie ognia i ciśnienia. Czujemy się bezpiecznie, budujemy wieżowce, kładziemy autostrady. Uważamy Ziemię za grunt pod nogami, za coś stałego, nieruchomego. To największa iluzja, w jakiej żyjemy. Stabilność jest tylko chwilowa. Dla planety nasze teraz to mgnienie oka. Kontynenty się zderzą, oceany znikną, a nowe bloby uformują się w głębinach. Ale zamiast czuć lęk, możemy poczuć podziw, bo to wnętrze nie jest naszym wrogiem, jest naszą baterią, jest naszą tarczą, jest powodem, dla którego w ogóle tu jesteśmy. Następnym razem, gdy poczujesz pod stopami twardy beton, pamiętaj, co jest pod nim. Nie nuda, nie ziemia, ale obcy, fascynujący świat, którego nigdy nie dotkniemy, ale od którego zależy każdy nasz oddech. Podróż do wnętrza Ziemi to nie podróż w dół, to podróż w przeszłość Układu Słonecznego i w sam środek mechanizmu, który czyni naszą planetę żywą. Czy wiedziałeś o obcej planecie ukrytej wewnątrz Ziemi? A może wciąż wierzysz w prosty schemat ze szkolnego atlasu?